Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś zajmiemy się złożeniem, odpaleniem i sprawdzeniem, jak to działa. Dmuchawej, która właśnie do mnie przyszła. Kupiłem na jakiejś promocji gdzieś za około 100 zł, ale nie z myślą o tym, żeby dmuchać nią liście, czy wciągać, bo ona chyba też ma funkcję odkurzacza, ale żeby mi się przydała do kurnika, czy tego dużego, czy u silek, czy u emu, bo zawsze jak sprzątam, jak wybieram do zera słomę, ściółkę, to potem zostaje pełno piachu, pełno kurzu, pełno takiego pyłu i się z tym męczę, tą miotłą i to się tylko kurzy, pyli. I parę osób mi podpowiadało w komentarzach, że właśnie używają takiej dmuchawy i działa to dobrze. Zobaczymy, czy uda się to wyciągać, czy tylko dmuchać. Znaczy nie będę w kurniku działał dzisiaj, no bo tam jest świeżo posłane, generalnie jest czysto, to na takie generalne porządki, które są co parę miesięcy, czyli wybieranie zupełnie do zera, mycie wszystkiego i tak dalej. Wypróbuję to sobie w garażu, bo już tam mi się nabałaganiło, naleciało dużo pierza, tam zawsze dużo piachu. Zobaczymy, jak to działa, ale najpierw zaniosę całemu towarzystwu smakołyki, bo zupki im nagotowałem. Takiego ładnego barszczyku im narobiłem. To znaczy zebrałem obierki, bo mi się trochę nazbierało. Miałem trochę ziemniaków jeszcze całych, ale już nie najnowszych. I patrzę, że mam trochę buraków, to dorzuciłem. Zagrzało się razem i to tak ładnie pachnie i tak ładnie wygląda, że aż mi szkoda tej wody wylewać. Niech sobie jej popiją. A potem to i sobie wydziubią wszystko bez problemu. Zaraz wezmę parę sztuk tych warzywek, zaniosę też silkom. O taki pakiecik im niosę w tej foremce, brytwance, jak to się mówi, w tym do pieczenia. I tak niosę i się zastanawiam, potem coś chcę ugotować, zrobić, to się zastanawiam, gdzie ja to wszystko pokładłem, tyle garków było, a potem się przejdę po podwórku i wiecie, u kur jeden, u silek drugi, u królików trzeci. Proszę bardzo, proszę. Częstujcie się. Powinno wam to smakować, ale oczywiście Grażynka pierwsza się naje, to dopiero reszta. Chodź, Edziu! Edziu, chodź. No. Smacznego, smacznego. O, szara też już zajada. Trochę może rośnie w hierarchii. No to się bierzemy za tą dmuchawę. Co my tutaj mamy? Taką przystawkę. To jest chyba to najważniejsze, ale tu mamy worek. Zaraz położę tu kamerę, to będzie wygodniej dwoma rękami operować. To jest chyba ten główne ustrojstwo.
Druga przystawka, pasek, trzy śrubki i instrukcja. No mam nadzieję, że składanie tego nie będzie zbyt trudne. Mam nadzieję, że to wystarczy powtykać jedno do drugiego. Zaraz, a tu są kółka, no to to nie będzie na samym dole. To to będzie wchodziło w to. I tu jest taka zaślepka, to chyba to będzie... Tak? To by pasowało? Nie, tak. Czy też nie? Czy to jakaś obejma jeszcze musi być? Wtykniesz ty się tak? A, i tam te śrubki będą wchodziły, dobra. Pasuje, wskoczyło. Mamy trzy śrubki. Bajka, to widzę, że składanie tego to powinna być chwila, moment. Skręcone, tylko tak słabo, bo tu patrzcie, śrubka, nie wiem czy będzie widać, jaki ma gwint. W ogóle nie ma. W sensie, no taka jakaś zepsuta, niedorobiona. Przyjechała, ale może będzie działać i bez tego. Podłączymy do prądu. Wtyczka, pasuje? Pasuje. Włącza się, coś tam dmucha. No to patrzymy, jak to będzie funkcjonowało. Może tutaj ustawię kamerę. Już widzę, że Edziu będzie miał dużo zabawy. Dmuchać dmucha dobrze. Tu się przekręca na wciąganie. To mnie najbardziej interesuje. I nie wiem, do czego jest ta wajcha jeszcze, ale to zaraz się okaże. Będzie wciągało? Nawet wciąga. Idzie, idzie. Jakieś liście pióra można sobie spokojnie powciągać, a ten pył, co nam zostaje przy bramie, można sobie spokojnie wydmuchać. Tylko Edziu, nie łap tego. Do garażu się przyda na pewno. Tutaj sobie troszeczkę pojeździłem, dosłownie minutkę, dwie i ładnie mi powybierało. No tutaj nie musi być idealnie czysto. No to odłożone na miejsce tutaj w garażu, ale jak patrzę na te narzędzia, muszę wymyślić albo kupić, ale przeglądałem dużo ogłoszeń. Chyba prędzej ja to sam wymyślę. <laughs> Chyba za bardzo wierzę w swoje umiejętności, ale spróbuję wymyślić jakiś stojak, żeby to tu mi się nie przewalało. I tak wiecie, może piętrowo jakoś było, no bo to aż szkoda. Co chwilę coś się przewali, coś wyjąć, to też zawsze jedno drugie się zahaczy. Coś tutaj pomyślimy w najbliższych dniach. Teraz jesień, zwykle brzydkie pogody, pada, dzisiaj troszkę lepiej.
Dzisiaj troszkę lepiej, może jeden z ostatnich takich dni. To może się przejadę. To może Edziu byś zjadł obiad, bo to już w sumie pora. No dobra, to tak zrobimy. Obiad podany, to towarzystwo wypuszczamy i zaraz na motor wsiadamy. A dzisiaj to późno zacząłem w ogóle cokolwiek tutaj działać na podwórku, bo miałem trochę takich zajęć nie na gniota do nagrywania. No to jadę na przejażdżkę, żeby nie jechać na pusto, to się przejadę do sklepu i z powrotem, takiego wiecie, wiejskiego. Gogle są, rękawiczki są, buty za kostkę są, to można jechać. Edziu się będzie trochę denerwował tym odpalaniem, no ale niestety, chyba tego go nie nauczę. Najważniejsze, że z ciągnikiem się nauczył. No to pojechałem. Dobrze, że nie za daleko, ale też nie blisko. Z kilometr na chałupę mam. A tutaj zgasł i nie ma prądu. I nie chce zapalić z niewiadomej przyczyny, bez sensu, przecież chodził. Oj, on też się nadaje do przejrzenia. To mi przyszło, tylko jak go stąd ściągnąć? Coś trzeba pomyśleć. Dobra, najpierw to trzeba zabrać kluczyki i wrócić do domu. Może Lublinem, ale na Lublina sam go nie wtargam. Zaraz coś pomyślimy. No nie odpalisz, tutaj kombinuję, sprawdzałem klemy, wszystko. Nie dyrydy. To na spacer, ale skrótem przez las. Dobrze, że w takim miejscu to się stało, że mam gdzie się zatrzymać. Inaczej to byłby całkiem klops. No to idziemy. A to akurat ten przystanek, gdzie kiedyś Misza łapał stopa, jak mnie odwiedził. No tak ciężko tu szło łapanie stopa. Tylko jak to zrobić, żeby go ściągnąć? No nie wiem. Zaraz się coś pomyśli. Kilometr to wiecie, w razie czego to i bym zapchał, tylko ta szosa ruchliwa z pół kilometra po niej to nie bardzo tak pchać. Ale tak coś mi się wydawało, że może tam coś mu doskwierać, w sensie, że go nie ładuje. No bo często ten akumulator mi się rozładowywał. I on nie jest stary. Jak patrzyłem, to ja go rok czy 2 lata temu kupiłem. I troszkę się pojeździło i zaraz już słab i go doładowywałem. Może to nie wina akumulatora, ani tego, że się mało jeździ, tylko po prostu ładowania on nie ma. No na to wychodzi, bo podjechałem kawałek i zgasł całkiem i nie ma prądu. No to tak by wychodziło. Tyle co go naładowałem tam z tego prostownika, to on się naładował.
No i tyle. Żebym miał ciągnik, tym sobie ciągnikiem z przyczepką pojechał, deskę postawił i bym tak się tutaj zatargał. A teraz to nie wiem, jak to zrobić za bardzo. Ale przynajmniej za grzybami się porozglądam. Trochę psiaków widziałem po drodze, ale niestety jadalnych nie. Chyba trzeba jeszcze poczekać po tych przymrozkach. Już prosta droga do chałupy. Tylko myślę, jak go stamtąd zabrać, tak na noc tam zostawić. To nie bardzo, no to całkiem w lesie tam jest. Tyle, że przy głównej drodze. No Lublina, jakieś deski. Tylko sam go nie wepchnę niestety. Wróciłem na bazę i to się nazywa, że głupi ma szczęście. Zadzwoniłem do pana sąsiada, czy ma chwilkę czasu, a pan sąsiad mówi, że teraz jest w tej wsi akurat, <laughs> do której tamta droga idzie. I za chwilę będzie przejeżdżał obok. To ja szybciutko biorę Lublina, pakuję jakąś długą dechę, czy długie dechy na pakę i go zapakujemy do środka. To od razu będzie na pace. To się może pojedzie potem na dniach na jakiś serwis, bo to i tak tam parę rzeczy trzeba w nim porobić, takich, których ja sam nie ogarnę. O taką deseczkę znalazłem, trochę wąska, ale za to długa. Jak tutaj się oprze we dwie osoby, powinniśmy dać radę. Szybciutko ją pakuję i lecę, bo pan mówi, że już jedzie, to żeby tam na mnie długo nie czekał. Dobrze, że słomę wywaliłem. Widzicie, nigdy nie wiadomo, kiedy Lublin się przyda. A tak jak teraz, to bardzo mi się przyda. Ona tam w ogóle wejdzie do końca, wejdzie na styk. To ma z 2,5 metra. No dobra, zapinam pakę i jedziemy. Zawsze jakieś przygody muszą być. Ten sprzęt wiekowy, to coś się zawsze przy nim dzieje. Udało się. Motorek już w domu, pod garażem, bo nie mogliśmy wepchnąć na pakę i spróbowaliśmy na pyk, żeby chociaż trochę odpalił. I odpalił. A jak już odpalił, to już kita prosto do domu, go zostawiłem i się teraz wróciłem po Lublina. No nie ma ładowania, nie ma prądu wcale, ale jakoś jak na pych poszło, no to ten kilometr już zajechał, na całe szczęście. I to z głowy, bo ja tu tak najgorzej, jak ciągnik w polu zostawisz, tutaj teraz motor. No tak, to jest w domu, można Lublinem sobie do sklepu podjechać. Misja wykonana, udało się. Szczęśliwie bardzo, szczęśliwie, ale już jest na podwórku.
Szybciutkie zakupy zrobione, można wracać do chałupy. Najwyższa pora. Gdzie ja posiałem kluczyki? Co ja tu mam? Rękawiczka, rękawiczka. Rękawiczek nigdy nie za wiele. Są. Chwileczkę zagrzać świecę. Lublinku, tylko ty mi teraz nie zrób numeru, bo ostatnio to jest jakaś nie najlepsza passa. Światła mam? Mam. To ciągnik, to motor. Dobra, jedzie. Wszystko dobrze. Kierunkowskaz, włączamy się do ruchu. Pomalutku. I do przodu. 4 kilometry, może 5. O, z tego wszystkiego silek nie wypuściłem na zielonkę. No to już lecimy, tylko tu zaparkujemy za przyczepką. Ubierzemy czopkę, żeby nam łepetyny pustej, bo pustej, ale nie przewiało. I idziemy do nich. No misja zakończona sukcesem. Co prawda, jakbym nigdzie nie jechał, to by się ta cała przygoda nie przytrafiła. Ale z drugiej strony, jakbym pojechał gdzieś daleko, sobie naładował wcześniej i by mi wysiadł gdzieś het het, to i było niedobrze. Otwarte macie, można lecieć. A motorek trzeba będzie przejrzeć, co mu się tutaj porobiło, bo prądu nie ma, nic a nic. Tak patrzę na tą kurę, co jej się stało, czy ją coś zaatakowało, czy co? No to przecież barszczyk dzisiaj miały. To już nie pierwsza taka jasna, co jest umorusana. O, i paczuszka jeszcze przyszła, co dla królików zamawiałem. Z siankiem. Węgrowskim oczywiście, bo to tak pięknie pachnie. I różne tutaj mają smakołyki, chipsy z pasternaka, to chyba z banana i różne ziółka, lucerny, inne sianka z warzywami. Będzie zapas na najbliższy czas. Już im przewaliłem ten garnek, żeby i te mniejsze sobie coś poskubały i żeby do końca mi wyjadły przed końcem dnia. To się zlecieli wszyscy. No i dobrze, niech to zjedzą do końca, garnek się zabierze, do zmywarki wrzuci i będzie jak nowy. Panie Żbiku, idę z kolacją dla ciebie. Czekaj, zapalę ci tutaj światełko. Mam dla ciebie puszeczkę, macie pół na pół z perełką, aczkolwiek perełka gardzi puszkami. Jak się ładnie łasi teraz, sam przychodzi pod rękę. A wczoraj to w ogóle dał się głaskać po brzuchu. Ciekawe, czy dzisiaj się uda. Nic na siłę, ale może się uda. Żbiku.
O, jak się nastawia, już się położył. Ale po brzuchu, a da się trochę głaskać po brzuchu. Powiem ci, że perełka to nieraz tak się nie daje. Już bym się bał, że mnie udrapie, a ten jaki pieszczoch się zrobił, ojej. A, uważaj na pazurki. No, tak się łasi teraz, Żbik, tak się łasi. No dobra, już ci daję, daję, bo pewnie głodny jesteś. Proszę, uprzejmie. Ile jedzonka dobrego. Smacznego, kolego. I to wszystko w dzisiejszym gniocie, bo już zaraz się będzie ciemno robiło. Ja zapraszam was na jutro na 7 rano. Na razie, cześć! Ja już od jakiegoś czasu tego gniota montuję. Patrzę, że Żbik przyszedł na taras, to usypałem mu taką ścieżkę ze smaczków. Z jednej strony perełka ją wyjada, z drugiej Żbik. No ale może da się w końcu zaprosić trochę dalej.